Hej! <clears throat> Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić zakładki z Violetty do książki po prostu Tini. Przydadzą nam się nożyczki, linijka, najlepiej by było, gdyby na 20 cm, ale nie musi być, czerwony długopis lub inny i naklejki. To jest oczywiste. Dobrze. Pierwsze wymierzamy sobie, ile ta cała kartka ma centymetrów. Jak tutaj widać, zaczniemy od 0 do 20. Odmierzę sobie 20. Moja kartka ma centymetrów 30. Więc podzielę chyba je na 5, może coś. Nie wiem, ile mi wyjdzie. Odwracamy kartkę, żeby tam to nie było widać, wiecie? Okay. No i tutaj odmierzamy 5 cm, ale nie wiadomo, ile wyjdzie. 5 cm. Ok. Może troszeczkę większe. Dobrze. No i na tym zaznaczonym wycinam. Nie musi być równo. Możecie zrobić fale. Już wcześniej robiłam, ale gdzieś mi się zapodziało. Dobrze. Jak już mamy wycięty taki kawałek. Tutaj po bokach fajnie by było, gdyby było takie zagięcie. Takie dość albo takie, albo no ja wolę o takie, patrzcie, takie i tak zaginać mocno. Żeby na przykład o tą moją lekturę Wam pokażę. I tak. I tutaj wkładamy w inną stronę, a tamtą, a tą co chcemy, to albo tak na przykład, nie. No to może tak lepiej będzie. O tak. I zaznaczamy, dajemy na ostatniej, o tutaj. I zaznaczamy stronę. Później jak otwieramy i wiadomo już gdzie jest. Dobra, to była taka próbna, więc dobrze. Jeszcze raz wycinamy. Musimy odmierzyć 5 cm. Więc, ale trochę więcej też. Ok, to ta będzie tak grubsza. Dobrze. Tniemy. Dobrze. I tak tniemy i tniemy. Możecie napisać. Ja napiszę na niej Tini. Na czerwono. Tak. Takimi ładnymi literkami. Tini.s. Tini SOSL. Jak widzicie, jest tutaj napisane. No, ale trzeba. Ja zrobiłam tak i teraz zaginam. Będzie do góry nogami, ale to nic. I już wiedziemy, gdzie mamy stronę. Dobra. Tutaj. Teraz naklejamy naklejkę. Ja wybrałam... Czekajcie, bo się nie chcę otwierać. Ja wybrałam tą.
O tutaj. Tak. Nakleję. Dobrze. Ale możecie też innym sposobem robić. Nie musicie robić ja. Ja nie kleję. Tak, na przykład tutaj na ukos będzie. I możecie takie napisać. Imię jej psa ja napiszę. Imię jej, czyli przezwisko. Jej pies się nazywa Mia, jakby ktoś chciał wiedzieć. Dobra, a teraz taką większą naklejkę nakleję. Nie wiem, czy mi się zmieści. No, dobrze, zmieści mi się. Dobrze. I tutaj napiszę Martina 100SL. A pod spodem 100SL. I napiszę Violetta w nawiasie. Violetta. Kropka. Dobrze. No i tu, jak jest takie wolne miejsce, ja wezmę różową kredkę i pokoloruję. No i tak będzie ładnie. I tutaj, gdzie jest napisane Tini, też pokoloruję. Dobrze. Tak niedokładnie, bo to jest tylko taka pierwsza, próbna, tak to będzie ładnie. I takie małe, jeszcze o to wezmę. Bo nie będzie tutaj, napiszę o tak i będzie. O. No nie, raczej nie. Dobrze. Dobrze. Moja zakładka jeszcze nie jest gotowa, bo z tyłu też trzeba coś zrobić. Na przykład ja napiszę cenne informacje o niej. Na przykład, że ma na imię Martina. Martina.s. No to napiszę Tini też. Tini.s. Dobrze. I napiszę, że pies Mia. No to będzie wiadomo, M I A. No i co tam jeszcze napisać? Że Violetta. Ale te inne takie jeszcze różne napiszę. No i moja zakładka jest gotowa. Wezmę teraz jakąś byle jaką książkę. Taką moje kuzynki na przykład. Nie, no to nie. Może ze szkoły tą książkę. Daję ją na byle jaką stronę. Zaklejam. I tutaj widzę i sobie pokażę wam, jak to działa. Znaczy, no dobra, no tak. Tutaj widzę, że jest ten. No to o, i zatrzymałam się na stronie, którą czytałam. Oto jest zakładka z Violettą.
Wygląda ona tak. Tu ma to do złapania, tu są naklejki, imię psa, a tutaj takie cenne informacje. To już tyle w tym odcinku. Do następnego. Może jeszcze dzisiaj dam. Cześć.